Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam na vloga. E, taki luźny film z całego dnia. Jest bardzo, bardzo luźny, swoją drogą deszczowy dzień. E, no i też spędzam go w domu, chillując, oglądając seriale, czytając książki, może układając puzzle. E, no i tak, dzisiaj w sumie nie za wiele będzie się działo, ale miałam ochotę ponagrywać, dlatego postanowiłam, że dzisiaj między innymi pokażę Wam nowości, które ostatnio zagościły w mojej szafie. Mam tutaj te ubrania i będę Wam mówiła, co jest skąd i tak dalej i co warto po prostu, w co warto się zaopatrzyć tej zimy i tej wiosny przede wszystkim, bo nie ukrywam, że większość tych zakupów już jest z myślą, już jest zrobiona z myślą o wiośnie. Kiedyś nagrywałam często takie filmy, lubiliście je, więc stwierdziłam, że spróbuję znowu tego formatu, może akurat Wam się spodoba. Wiem, że kiedyś Was to bardzo inspirowało, więc zobaczymy. Przede wszystkim, co muszę zaznaczyć na początku, ja jestem już taką osobą, która nie kupuje przede wszystkim dużo ubrań i nie lubi mieć dużo w szafie. Nawet ostatnio znów robiłam porządki w szafie i po prostu wszystko wyrzucałam, odkładałam i tak dalej. I naprawdę zrobił mi się w tej szafie luz. Pokazywałam to na filmie. Nawet zrobiłam coś takiego, że wyczyściłam całe moje vinted. Swoją drogą tutaj macie nazwę. Zostawiłam dosłownie garstkę rzeczy, resztę wyrzuciłam, oddałam. Myślę, że teraz będzie się tam pojawiało jednak mniej rzeczy, ale one bardziej będą już takie przemyślane dla Was, jakościowe, więc możecie mnie zaobserwować, bo na pewno co jakiś czas będą pojawiały się nowości. Mam na przykład zdjęcia do zrobienia jutro, ale teraz nie o tym. Chodziło mi o to, że ja już nie mam dużej ilości ciuchów, dlatego też moje zakupy są trochę bardziej przemyślane. Kupuję rzeczy, których przede wszystkim mi w szafie brakuje, które będę mogła łączyć z innymi już, które mam w swojej garderobie. No i przede wszystkim są to takie rzeczy, które pełnią wiele jakby funkcji, czyli można je wystylizować na wiele okazji i szukam przede wszystkim ubrań, które już dość długo są na mojej liście. Jeżeli mam chęć kupić sobie jakąś konkretną sukienkę o jakimś kroju, to nie podejmuję już tej decyzji tak, wiecie, pochopnie, nie szukam od razu, tylko daję sobie czas, chcę zobaczyć, czy to faktycznie dalej mi się będzie podobało, powiedzmy za kolejne dwa trzy miesiące. Jeżeli tak jest, no to wtedy robię właśnie te zakupy. No i co najważniejsze, przede wszystkim kupuję na Vinted. Tu będzie tylko jedna, jedna tak rzecz z, ze sklepu, z Sinsaya. Reszta to są zdobycze z Vinted, ale co ciekawe, możecie je też teraz znaleźć w tych sieciówkach, więc tak, zostańcie koniecznie ze mną i już pokazuję Wam, co takiego zagościło ostatnio w mojej szafie. Jako pierwszą pokażę Wam tą rzecz z Sinsaya, czyli to jest jedyna rzecz nowa z sieciówki. I to jest krój sukienki, na który bardzo długo właśnie chorowałam i chciałam tego typu sukienkę, czyli po prostu sukienka długości midi z rozcięciem.
Na długi rękaw i ona ma co prawda mocny dekolt. Ja teraz nie mam e, odpowiedniego stanika do tej sukienki, e, dlatego muszę co jakiś czas chować ramionczko, bo ona ma ten dekolt głęboki, przede wszystkim tutaj na ramionach ona tak bardzo nisko schodzi, więc mam do niej taki jeden e, stanik, który po prostu mi idealnie spasował, no i jego używam. Ta sukienka była na wyprzedaży i kosztowała około czterdzieści pięć złotych w Sinsayu. Jeszcze jest dostępna też chyba w różnych kolorach, więc możecie sobie zobaczyć. Sukienka numer dwa i mój zdecydowany faworyt, ale ta już jest z Vinted. Ona ma długość midi, nie ma takiego rozcięcia, jest bardzo, bardzo taka elegancka, na krótki rękaw i to mi akurat bardzo do niej pasuje. Będzie świetna wiosną. Już nie mogę doczekać się tych dni, kiedy będę mogła założyć tą sukienkę, jakieś sandałki i po prostu przejść się na taki wiosenny spacer. Naprawdę uważam, że sukienka jest przepiękna i ona jest aktualnie dostępna w H and M, z tego co widziałam, więc możecie sobie zobaczyć. Ja ją znalazłam na Vinted i zapłaciłam na Vinted za nią czterdzieści złotych, jakoś tak. W sklepie kosztuje sto parę, więc naprawdę dobry deal. I chyba widziałam taką jeszcze jedną na Vinted, więc możecie sprawdzić, może jeszcze jest. Teraz mam na sobie coś, o czym myślałam naprawdę dosyć długo. I to jest koszula, bardzo popularna koszula z marki Laurella. One kiedyś były bardzo takie właśnie popularne, jeśli chodzi o markę. No i przyznam szczerze, że ja wtedy, kiedy widziałam je na stronie, też na nie troszeczkę zachorowałam, ale e, widząc też ich cenę, bo one wtedy kosztowały chyba dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, no jednak mnie to nie zachęcało i nie chciałam wydawać po prostu tyle kasy na koszulę, mimo że jest naprawdę piękna i świetna jakościowo. No i kiedy zobaczyłam, że na Vinted po prostu jest wysyp teraz tych koszul, zdecydowałam się kupić. E, zapłaciłam za nią dwadzieścia pięć złotych, a jest w ogóle nowa, nieużywana i to jest jakiś hit. Ona będzie pasowała zarówno takiej elegantszej stylizacji, czyli coś takiego jak dzisiaj mam na sobie, na przykład czarna spódniczka, rajstopy, jakieś eleganckie buty, ale uważam, że tak samo na wiosnę będzie ślicznie wyglądała do jeansów. Dlatego jeżeli też taka koszula Wam się spodobała teraz lub podobała już wcześniej, jak widziałyście na stronie Laurelli, no to koniecznie zajrzyjcie na Vinted, bo jest ich tam naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie tylko w bieli, ale również w tych dwóch pozostałych kolorach. Tam jest chyba szarość i coś jeszcze. E, koszula jest naprawdę przewygodna. Ja mam ją w rozmiarze M i ona co prawda mogłaby być niby trochę mniejsza, ale z drugiej strony mi podoba się w koszulach to, że ona jest właśnie taka, taka luźna, oversize'owa, nawet ma troszeczkę dłuższe rękawy. Lepiej się czuję, uważam, że coś takiego ma więcej zastosowań, bo możemy potraktować właśnie jako oversize nawet do jeansów. Więc z tego zakupu jestem również bardzo, bardzo zadowolona i jedna z takich moich lepszych perełek upolowanych na Vinted. No i dwadzieścia pięć złotych. Inne koszule widziałam za cztery, między czterdzieści a pięćdziesiąt złotych, więc i tak to jest super cena jak na tą koszulę, bo tutaj mamy, z tego co pamiętam, sto procent wiskozy i ona jest w ogóle bardzo dobrze zrobiona, bardzo dobrze odszyta. Przedostatnia rzecz to sweter, nad którym również bardzo długo się zastanawiałam i to jest sweter z Zary, który również jest wciąż obecnie dostępny.
I on ma w składzie wełnę i alpakę. Jest naprawdę bardzo, bardzo ciepły. Pomijając już to, że jego kolor jest po prostu genialny, to jest takie baby blue, ale bardzo przygaszone, takie przydymione. To ogólnie jego krój pod względem szerokości i długości jest perfekcyjna na taką pogodę właśnie zimę i na wczesną wiosnę. Kiedy ja go ubiorę na przykład pod płaszcz, to uwierzcie mi, jest mi naprawdę <laughs> ultra ciepło. No i właśnie na taką wczesną wiosnę będzie idealny, kiedy będziemy mogli już zdjąć kurtki, żeby po prostu też się nie zaziębić, to coś takiego cieplejszego na siebie włożyć. Zobaczcie jeszcze z bliska na niego, no on był tak samo nieużywany. Na początku, przyznam, nie mogłam się do niego przekonać, jak przyszedł, bo on mi się wydawał troszeczkę drapiący, ale dosłownie po jednym mm, użyciu, po jednym dniu się do tego przyzwyczaiłam. Nie wiem, czy się przyzwyczaiłam, czy po prostu on nie jest jednak tak drapiący, jak mi się wydawało na początku. Przede wszystkim wygrywa chyba to, że jest bardzo ciepły i to jest teraz ważne, bo jest taka pogoda, że naprawdę przerzucając go choćby w domu na siebie mam sto procent komfortu. I ostatnia rzecz, którą Wam pokażę i w której swoją drogą chyba już dzisiaj zostanę, to jest taki długi, bardzo ciepły sweter z Reserved. Nie wiem, czy on jest teraz dostępny, ale chyba nie. Ale widziałam kilka też takich na Vinted. On po prostu jak mi przyszedł, ja wiedziałam, <laughs> że ja w nim będę chodziła non-stop. I na początku faktycznie tak było. Jest bardzo, bardzo gruby. Jest długi, więc to nie jest teraz sweter, który możemy ubrać na przykład pod kurtkę albo pod płaszcz, bo jest za długi. No chyba że mamy długi płaszcz, no to w ogóle wtedy super. Ale wiosną, kiedy zrobi się trochę cieplej, no po prostu bajka, przerzucić taki swetr na sukienkę, na leginsy i będzie nam ultra komfortowo. Z tego zakupu jestem również bardzo zadowolona i chyba jak on mi przyszedł, to ja przez dwa tygodnie non-stop chciałam w nim chodzić. Później troszeczkę mi się już, wiecie, znudził, no tak to jest z ubraniami, musiałam zrobić sobie przerwę. No i jakiś czas temu znowu do niego wróciłam. Ma w ogóle przepiękne tutaj rękawy, bo one niby są takie proste, ale zobaczcie, robią się takie jakby bufki na dole. No super wygląda. I tak te moje nowości w szafie wyglądają. Nie jest tego może dużo, ale jak mówiłam wcześniej, są to rzeczy, uważam, przemyślane, które na pewno mi posłużą na długo. No i takie kupione już z myślą właśnie o wiośnie. Możecie mi napisać, co waszym zdaniem jest takim must have na wiosnę. A ja teraz wracam do wypoczywania i może poukładam sobie puzzle. A propos puzli, będę miała Wam do pokazania coś naprawdę ekstra.
Moi drodzy, mówiłam, że powiem Wam coś a propos puzli i teraz tak, uważajcie, jeżeli tak jak ja jesteście fanami układania puzli, tak jak my właściwie, bo robię to często z Zygą, to bardzo, naprawdę bardzo, bardzo gorąco polecam Wam te puzzle z firmy Goliath i mój tip jest taki, że ja je kupuję na Vinted, słuchajcie. Te już miałam, te układałam, teraz kupiłam trzy różne i w nich fajne jest przede wszystkim to, że one są dobrej jakości, czyli są twarde, kompletnie się nie zaginają. No i dodatkowo, słuchajcie, mają przepiękne kolory. Już Wam pokażę może na przykładzie tych, które układałam. Nie wiem, czy to będzie w tym świetle widać, ale zobaczcie, one naprawdę mają bardzo wyraźne, fajne kolory. Ja lubię też takie puzzle z widokami, ale od jakiegoś czasu jestem fanką takich właśnie bardziej kreskówkowych, coś takiego, wiecie, jakieś obrazeczki i tak dalej. No i mam takie motywy. Kupuję je na Vinted, po prostu wpisuję puzzle Goliath i kupuję je dosłownie po dziesięć, czasem po piętnaście złotych. Ostatnio udało mi się kupić właśnie trzy opakowania od jednego sprzedawcy, więc płaciłam za jedną przesyłkę. No i zastanawiam się, które dzisiaj sobie ułożę i chyba stawiam na te. Tak, idziemy układać. No i ten dzisiejszy dzień dobiegł właściwie końca. Ja przyszłam dzisiaj wcześniej do łóżka, bo chciałam sobie po prostu poleżeć w spokoju i pooglądać serial. Ostatnio znów mam wielką zajawkę na Dom z papieru. Jestem w czwartym sezonie, więc został mi chyba jeszcze tylko jeden. I oczywiście ja już to oglądałam, więc znam jakby i zakończenie i wszystko, ale całkiem fajnie się to ogląda tak właśnie przy okazji gotowania, układania puzli, sprzątania i tak dalej.